Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Oppo Reno11 F jesteśmy w stanie zmienić język systemu, także zapraszam do oglądania. Aby zmienić język systemu, musimy przejść do ustawień, następnie wejść w opcję ustawienia dodatkowe, język i region. I jak widzicie, mamy tutaj opcję, tutaj tak edytuj i też mamy jeszcze trzy poziomy kreski. Jeśli chcemy zmienić sobie na przykład język na język angielski, przytrzymujemy tutaj te trzy kreseczki z boku i przeciągamy na samą górę. Puszczamy i dajemy zmień na język angielski. Jak widzicie, nasz język został zmieniony na język angielski. Jeśli chcemy wrócić do polskiego, robimy tak samo, łapiemy za te trzy kreski, rzucamy i dajemy Change to Polish. I takim oto prostym sposobem udało nam się zmienić język systemu, więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!